Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i ostatni już odcinek ze zdrapeczkami, które są dodatkami do prezentów.
No i <laughs> tak, z naszego święta.
Tym razem są one od szwagierki Teresy i jej męża.
<laughs> Tak, także Tereska i jej mąż Stasiu, dziękujemy Wam za przybycie, za cudowny prezent. Naprawdę oszaleliście chyba. Tutaj są, jak Mario już mówi, dodatki do prezentu. Jakby tutaj nic nie było, to się w ogóle nie przejmujcie. My się cieszyliśmy, że byliście z nami w tę naszą uroczystość i że Wam się podobało. No i fajnie by było tak częściej się spotykać. <laughs> No ale to każdy ma, wiadomo, jakieś to swoje życie i no, spotykamy się, oczywiście, że się spotykamy. I to fajnie, bo jesteśmy udanym rodzeństwem. Także dziękujemy jeszcze raz za prezencik. Naprawdę bardzo, bardzo dziękujemy. Teraz zobaczymy, co tutaj w zdrapeczkach. Jak tu nic nie będzie, to się w ogóle nie przejmować. Prosimy, nic nie przejmujemy się.
Także mamy tu grube portfele, cały naród drapie zdrapki i czas na premię. I każdy z nas tutaj ma swój zestawik.
Ale fajnie podzieliłaś, siostra, naprawdę, że każdy ma te same, nie? Fajnie. Dobra, no zobaczymy, co tutaj będzie.
Zabieram się wobec tego za czas na premię. Zdrapeczkę z numerem 5 i szukam klipsa. A co tutaj mamy za liczby do odszukania? Trójkę, jedenastkę, 32 i 34. A co tu odkryję? 36, 6, 26, 4, 1, 23, 33, 17, 25 i na koniec 9. No tu pusto.
Ale to nic nie szkodzi. Oczywiście również pozdrawiamy moją mamusię. Też była. Także też dziękujemy za super piękny prezencik. Dobra, to teraz ja tutaj drapię z numerkiem 6. Co my tutaj wydrapiemy? 32, to będzie 16, jest 19 i 34. A co my mamy? 21, 30, 29, 12 i 7.
Kolejne 17, no bliziutko. 28, 33 też blisko i pomiędzy 24 i 18. Czyli tu jest pustakowo. Tak, zgadza się DH. Ale się nie przejmujcie.
No to ja patrzę, co kryje się w grubym portfelu z numerem 24. Tu będę sobie szukał pliczku. A mamy tak 12, 8, 13 i 18. A na dole 14, 34, 7, 35, 11, 23, 17 blisko, 33, 4 i na koniec 19.
No, blisko.
No, na razie pusto.
Teraz drapać będziemy gruby portfel. A tu my szukamy oczywiście pliku. Numerek 25. A co my tu mamy? 18, 12, 3, może tak to zrobię, będzie lepiej widoczne. I 6. Sprawdzamy, co my tu mamy. A mamy 34, to takie wysokie. 19 bliziutko. 13 <laughs> blisko. 16 i 17. Drugi rządek. 26. 6. Jest wygrana Tereska, moja kochana. Jest wygrana zdrapeczka. Super, dziękujemy. 9, 14 i 2, 1. <laughs> Chciałam powiedzieć 21. I co my mamy pod szóstką?
Szóstką.
15 złotych. Ja nie mogę.
Elegancko.
Ja cię, a zdrapka za 5. Zobaczcie, jaki piękny wynik. Cudo. Gdzie te kontrolne, Mario? U góry.
No tu już jedną nadziabałaś.
O, a no nie widziałam. A ty wiedziałeś, co to będzie?
Nie, bo nie pamiętam ich, ale...
Aha. Jest L, L, L. Piękna wygrana, piękna zdrapeczka. Super.
No to zostało mi jeszcze cały naród drapie zdrapki z numerem 7. I tu oczywiście szukam traktora.
A liczby to 14, 53, 29, 12 i 13. O to po kolei 12, 13, 14.
No.
A mamy tak 26, 51, 22, 34 i 37 w pierwszym rzędzie. W drugim 46, 59, 38, 58 i 18. I zostały dwa rządki. 36, 55, 44, 21 i 54. O, tu blisko. I ostatni rządek to 27, 33, 35, 48 oraz 52. No, u mnie wszędzie pusto.
Teraz moja. Cały naród drapie zdrapeczki z numerkiem czwartym. To już wiecie, co szukamy. No każdy tą zdrapeczkę już zna. Także tutaj z numerkiem czwartym. No i szukamy liczb albo tego traktorka. Tu mamy tak 16, 19, 11, 25 i 42. A mamy 44, 45, 43, jak blisko.
No, krążą, krążą.
39, no. 51, drugi rządek, 32, 15, 58, 27, 12, jak bliziutko, 34, 53, 28. Jest traktorek, ja cię nie mogę. <laughs> Super, jest ten piękny, słynny traktor. Bardzo fajnie, brawo, brawo, fajnie się cieszymy, dziękujemy za to zdrapeczki. 57 i ostatni rządek, 37. Ta zdrapka nas naprawdę lubi, też na premierce mieliśmy też fajną wygraną.
Całkiem nie.
21, 24, 56 i 35. A co daje nam traktor? Jak myślisz?
Pewnie zwrocik, ale...
Nie, 3 dychy.
I ja też miałam 3 dychy na premierce pod traktorkiem. No nie, ale piękne zdrapki daliście, kochani. Ja nie mogę.
Także były oczywiście pustaki, no u mnie wszystkie były puste. No, odwrotnie.
No u mnie jedno. Jak odwrotnie?
No.
Aha, to
Ta była akurat wygrana.
ach, to ma wygrana i to są te same. No to pięknie. U mnie tylko jedna tam była przegrana. No to co mamy? 45 zł. Zobaczcie, kochani. Tu 15, tu mamy 30. 45 zł w tych zdrapeczkach. O matko, mega, super. Jeszcze raz Wam bardzo ślicznie dziękujemy, kochani. Wielkie serduszka oczywiście, Teresko i Stasiu, <clears throat> za przybycie, za te prezenty, za te zdrapeczki wygrane. No rewelacja, <laughs> ale się ucieszyliśmy bardzo. Traktor znowu nam dał 30 zł. <laughs> No ta zdrapka naprawdę jest super. Także jeszcze raz dziękujemy bardzo i do zobaczenia w następnych odcinkach. Serdecznie zapraszamy i prosimy o miłe komentarze dla mojej siostry i jej męża. Trzymajcie się zdrowo, buziaczki, pa pa.
Do zobaczenia, pa.
Pa!